Karlik on Tour, edycja Summer, to nasze małe letnie podróże po Wielkopolsce. Ten cykl to dziewięć odcinków. W każdym z nich zabierzemy Państwa na małą wycieczkę. Pokażemy miejsca, w których możecie Państwo odpocząć, naładować baterie i obcować z naturą. Jednym słowem, lagom. Każdą trasę zaplanowaliśmy w taki sposób, aby tam i z powrotem dojechać bez ładowania baterii. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, odcinek trzeci naszego cyklu. Dziś zabieramy Państwa na północ od Poznania. Droga do miejsca, które chcemy Państwu pokazać, zajmie nam około godziny. Jedziemy dziś elektrycznym modelem Volvo oczywiście. Dziś jest to Volvo X C czterdzieści. Po dojechaniu na miejsce powinniśmy mieć około sześćdziesiąt procent baterii. A co to za miejsce? Już sama nazwa sugeruje, że tam wypada odpoczywać.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
Jesteśmy na miejscu. To tylko kawałek za obornikami. Ostatnie kilometry to droga przez niesamowicie zielony, intensywny las. Ma się takie poczucie, że wjeżdża się w sam jego środek. Pierwsze odczucia: pachnie tu lasem i niesamowicie obłędnie lawendą. Oto odpocznia. Jak tu wygląda kwestia noclegów? Na ile osób jesteście przygotowani? Ile osób może spać w odpoczni?
Teraz znajdujemy się w budynku głównym, gdzie są dziewiętnaście pokoi plus apartament, w którym właśnie jesteśmy. Do tego jest dom młynarza, w którym jest czternaście pokoi i apartament na wyłączność, który jest, to jest rybakówka, gdzie są dwie sypialnie i olbrzymi salon z aneksem kuchennym.
Czyli taki osobny domek. Jakby ktoś chciał się na chwilkę jeszcze bardziej odciąć, to można wynająć taki właśnie mały domek.
Tak, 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 oczywiście.
Ten domek jest do wynajęcia na wyłączność.
Tak, oczywiście, jest przeznaczony dla klientów indywidualnych, czyli na przykład dla rodzin z dziećmi, ale także pod grupy konferencyjne, gdzie można tam szkolenia dla, e, przeprowadzać i wtedy mają swoją prywatną przestrzeń, e, która zapewnia im komfort.
Czyli, jak rozumiem, eventy, wszelkiego rodzaju wydarzenia też można tu u Was zorganizować?
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. E, takie grupy, które do nas przyjeżdżają, mają taki slow, czyli nie dosyć, że mają e, ciszę, spokój, to jeszcze odbywają szkolenia.
Opowiadasz nam tu poza kamerą o tym, o co pytają zazwyczaj goście. Pytają o atrakcje oczywiście, co tu można robić i w jaki sposób spędzać czas. A Ty im wtedy odpowiadasz?
Oprócz tego, że przyjadą do nas i będą mieli ciszę i spokój, mogą na stawie popływać deskami S U P, kajakami, mogą wędkować. Oprócz tego organizujemy piesze wycieczki z przewodnikiem po lasach.
Jesteście w środku lasów w końcu.
Tak, dokładnie. Do, do naszego hotelu należy czterdzieści dwa hektary lasu, więc jest tu gdzie chodzić i co podziwiać. Do tego organizujemy spływy kajakowe po rzece Wełnie. Fantastyczna rzeka, z każdym rokiem jest inna i inne atrakcje daje nam. Oprócz tego też mamy domek do apiterapii, który znajduje się po drugiej stronie stawu. Mieszkają tam nasze pszczółki. Więc zachęcam, żeby zobaczyć, żeby skorzystać i poczuć te wibracje, które one dają.
No i jeszcze ten domek.
Mogą nasi goście skorzystać z sauny z Bali, która jest czynna cały rok i ma przepiękny widok oczywiście na nasz staw. I mogą się relaksować, pić szampana i korzystać, korzystać z uroku naszego hotelu.
Odpoczywać. Odpocznia to też kuchnia. Chwalicie się tą kuchnią i chyba jesteście z niej dumni, bo to czuć w sposobie, w jakim mówicie o tym miejscu.
Oczywiście nasza restauracja serwuje tutaj dania z kuchni europejskiej, ale też polskiej, ale w nowoczesnych odsłonach. Możecie Państwo tu skosztować bułeczek bao, kurczaka, a także naszej lawendowej lemoniady, która jest zrobiona właśnie z naszej lawendy.
To oczywiście w sezonie. Są też ryby.
Tak, oczywiście jest sandacz, jest cefal, więc zapraszamy do skorzystania z naszej oferty i do przyjazdu tutaj i skosztowania naszej kuchni.
Kontynuuj.
Jesteśmy usytuowani w centrum lasu, dlatego też dbamy o produkty i o to, żeby nasz gość był zadowolony, przede wszystkim, żeby wszystkim smakowało i żebyśmy zobaczyli uśmiech u naszego gościa. To jest dla nas najważniejsze.
A to chyba widzicie.
<laughs>
Zachęcamy Państwa do odpoczynku. Odpoczynku na łonie natury, w spokoju i ciszy. Pokazaliśmy Państwu kolejne miejsce, które taki odpoczynek gwarantuje. Nowe odcinki naszego cyklu, a tym samym kolejne miejsca w każdy piątek przez całe wakacje.